Witam wszystkich w jedenastym odcinku z serii poradników do Unity pięć. W tym odcinku przejdziemy już do skryptowania. Pokażę, jak stworzyć skrypt, omówię jak podstawy i mniej więcej wytłumaczę, na czym polega całe skryptowanie. A więc, żeby stworzyć nowy skrypt, wystarczy, że sobie tutaj tworzymy create i C Sharp script. Ja właśnie będę pisał w C Sharpie. Najpierw stworzę jednak sobie nowy folder. Tam po prostu będę wszystkie skrypty wrzucał, żeby utrzymać porządek w naszym projekcie. A więc stworzę sobie nowy skrypt. Nazwę go powiedzmy skrypt. Na razie ten skrypt nie będzie nic robił, po prostu będzie to potrzebne tylko do objaśnienia. Pierwsze co, bardzo ważną, istotną rzeczą jest, że gdybyśmy na przykład w późniejszym czasie chcieli zmienić nazwę naszego skryptu i zrobimy to, nazwiemy go powiedzmy skrypt dwa, w tym momencie pojawi się taki problem, dlatego że nazwa klasy musi zgadzać się z nazwą naszego skryptu, a więc taką jaką mamy nazwę, tak samo musimy mieć zapisane tutaj, czyli skrypt dwa. Inaczej po prostu nasz skrypt by nie działał, w ogóle nie byłby widoczny dla programu. A więc po otworzeniu naszego skryptu widzimy coś takiego. Mamy dwie funkcje, jest to void start i void update. Co takiego robi void start? A więc tutaj będziemy wstawiać wszystkie nasze funkcje, nasze zmienne, które chcemy, aby zostały wczytane przy starcie programu. W przeciwieństwie do void start, gdzie tylko nasze, nasze dane zostaną wczytane raz, to void update sprawdza i wczytuje te dane lub warunki co klatkę. A więc co takiego jeszcze musimy mieć, żeby zacząć pisać nasz skrypt? No, przede wszystkim musimy mieć pomysł i wiedzieć, czego, co konkretnie chcemy osiągnąć. No, ponieważ jak będziemy tak sobie pisać nie wiadomo co, no to właściwie nigdy nic nie osiągniemy. Musimy konkretnie wiedzieć, czego chcemy i jak do tego dotrzeć. Od czego zaczyna się takie skryptowanie? Przede wszystkim od tego, że musimy ustalić nasze zmienne. Co to takiego jest zmienna? Teraz wytłumaczę Wam kilka rodzajów zmiennych.
Nie będę tutaj wymieniał wszystkich rodzajów zmiennych, ponieważ jest ich na-, naprawdę bardzo dużo. Wymienię te takie najważniejsze. No i na pewno w następnych odcinkach, gdzie będą także te inne zmienne potrzebne, będę tłumaczył, co do czego one służą. A więc pierwszą taką najważniejszą zmienną jest zmienna typu intiger. Zapisujemy ją w ten sposób. Wszystkie zmienne właśnie musimy zapisywać tutaj nad tymi voidami sobie u góry, najlepiej. I zmienną typu intiger zapisujemy w ten sposób. Co to takiego jest zmienna typu intiger? A więc przyjmuje ona wartości liczb całkowitych. Powiedzmy, że na przykład będzie to pięć albo dziesięć. No dobrze, ale jak sobie taką zmienną typu intiger określić? No to wpisujemy właśnie int i nadajemy jej jakąś nazwę. Powiedzmy, że będzie ta zmienna nosiła nazwę liczba. I dajemy średnik. W tej chwili mamy w naszym skrypcie zmienną o nazwie liczba i jest ona typu intiger. Przykładowo w voidzie start teraz możemy ustalić, że nasza zmienna liczba będzie wynosiła pięć. I w tym momencie po prostu nasz skrypt przy uruchomieniu programów tą zmienną ustawi na pięć. Także może Wam pokażę, że rzeczywiście tak program nas zrobi, że Was tutaj nie robię w konia, ale wtedy pierwsze co, kiedy nie damy tutaj żadnego przedrostku przed naszą zmienną, będzie ona zmienną prywatną, po prostu nie będziemy jej widzieć tutaj w naszym inspektorze. Żebyśmy mogli ją zobaczyć w naszym inspektorze, musimy zmienić po prostu jej typ na publiczny, po prostu dopisujemy public przed naszą zmienną. W tym momencie musimy przypisać nasz skrypt do jakiegokolwiek obiektu na mapie. Ja sobie stworzę jakiś pusty obiekt, nazwę go skrypty. Przypiszę nasz skrypt tutaj do obiektu. I jak widzimy, w tym momencie nasza zmienna liczba wynosi zero. Ale kiedy uruchomimy projekt, nasza liczba wynosi teraz już pięć. I tak będzie za każdym razem, kiedy uruchomimy nasz projekt.
No dobrze, ale teraz omówię jeszcze inne zmienne. Zmienna typu float. Co to takiego? A więc ta zmienna także przyjmuje wartości liczbowe, jednak nie są już to liczby całkowite, całkowite, ale możemy także dać liczby po przecinku. Na przykład niech to będzie, nazwiemy ją liczba float, naszą zmienną. I może ona na przykład wynosić powiedzmy pięć, czterdzieści trzy i wtedy zawsze, jeżeli używamy zmiennej typu float, przy określaniu tej zmiennej jej wartości musimy na końcu dopisać f. I tutaj także damy sobie publiczną, żebyśmy widzieli w inspektorze, że ta zmienna, jak widzimy, nam się tu pojawiła i w tej chwili wynosi ona pięć czterdzieści trzy. Ale co by gdybyśmy tutaj dali na przykład pięć i pół w zmiennej typu intiger? Wtedy, jak widzimy tutaj w naszej konsoli, pokazuje się, że zmienna typu intiger nie może być przekonwertowana do zmiennej typu float, czyli po przecinku. Także nie możemy po prostu tego zrobić. Kolejną dosyć istotną zmienną jest zmienna typu string. Zapisujemy ją string. I co to takiego jest zmienna typu string? A więc ta zmienna już nie przyjmuje wartości liczbowych, ale jakiś ciąg znaków. Mogą, może to być na przykład jakaś nazwa, imię, cokolwiek. Zrobimy sobie tutaj właśnie i nazwiemy ją powiedzmy nazwa. Właśnie do takiej zmiennej możemy wpisywać różnego rodzaju nazwy. Nasza zmienna równa się i damy jej nazwę na przykład poradnik Unity. Musimy, jeżeli jest to zmienna typu string, to porówna się musimy dawać zawsze w cudzysłowie. Po prostu w cudzysłowie musimy to wszystko zapisać, inaczej nam się nic tutaj nie stanie. Pokaże nam błąd. A więc mamy teraz zmienną typu string, której nazwa po uruchomieniu programu powinna właśnie być taka. Zobaczymy, czy tak się stanie. Widzimy, pojawiła się nam tutaj w inspektorze. Po uruchomieniu mamy poradnik Unity. Cokolwiek sobie tam nie wpiszemy, to nam się pokaże. Jest to przydatna zmienna na przykład przy wyświetlaniu różnych informacji na ekranie. Kolejną zmienną jest zmienna typu bool.
No i tutaj błąd zrobiłem. Zmienna typu bool przyjmuje wartość tylko true albo false, czyli prawda albo fałsz. Nazwiemy ją sobie na przykład zmienna. I w tym momencie do takiej zmiennej nie możemy przypisać nic innego niż true lub false. Dobrze, przypiszemy, przypiszemy sobie prawdę i zobaczymy, co się stanie. Nasza zmienna się tutaj pojawiła, jest ona właśnie w formie takiego okienka. Jeżeli mamy ptaszek, to znaczy, że zmienna jest ustawiona na true. Więc po uruchomieniu tak powinno się stać. No i mamy, zmienna nam się zmieniła. Kiedy ustawimy tutaj na false, po prostu nie będzie ptaszka. Do czego może nam się przydać taka zmienna? Na przykład przy tworzeniu warunków, jeżeli jakiś warunek zostanie spełniony, to wtedy nasza zmienna zostanie ustawiona na prawdę. To są w sumie takie najważniejsze zmienne, z których najczęściej będziemy korzystać. Istnieją też na przykład zmienne typu game object, powiedzmy, na przykład tekstura. Możemy tutaj dodać, o, powiedzmy, nazwiemy ją tekstura. Właściwie dużo jest tych zmiennych, ale to już przy tworzeniu konkretnych skryptów będziemy się o nich uczyć i dowiadywać. No, dodaliśmy sobie tą taką zmienną typu tekstura. No i a, nie zrobiłem jej publicznej niestety. No, jeżeli nie zrobimy publicznej, to właśnie nie zobaczymy jej w inspektorze. I teraz mamy tutaj, powinna nam się zaraz pojawić, mamy teksturę i kiedy klikniemy, możemy sobie wybrać jakąś teksturę. To także jest przydatne przy wyświetlaniu różnych elementów na ekranie, na przykład jeśli sobie taką teksturę wyświetlić jakimś skryptem, to może się przydać. To by było na, na tyle, jeżeli chodzi o same zmienne. Chciałem jeszcze pokazać, jak dodawać komentarze do swojego kodu. A więc kiedy sobie zapiszemy na przykład, że tutaj mamy funkcję jakąś tam, po prostu żebyśmy wiedzieli, orientowali się mniej więcej, gdzie co się w naszym skrypcie znajduje. No ale jeżeli coś takiego zapiszemy, no to wyskoczą nam błędy. Ale możemy coś takiego zrobić jak najbardziej, wystarczy, że zrobimy to w ten sposób.
I teraz jak najbardziej po prostu jest to forma zapisu komentarza. W ten sposób właśnie w ogóle ta linijka nie jest brana pod uwagę przez nasz skrypt. Jest to tylko informacja dla nas. Możemy sobie tutaj zapisywać cokolwiek. Tak jak tutaj na samym początku przy tworzeniu skryptu Unity nam zrobiło. Dziękuję Wam wszystkich za oglądanie moi-, moich poradników. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W następnym odcinku pokażę Wam warunki, czyli jeżeli jakiś warunek zostanie spełniony, to zostanie coś wykonane. Dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka.